Halo, halo, hej, cześć, siemanko, jestem Knopusz i witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i witam was na serwerze naszej ekipy, czyli w skrócie nazywamy go sobie Kurwinox SMP. Pierwszy odcinek i widzicie mnie w diamentowej zbroi i już wam mówię wszystkim, o co chodzi. Pierwszy dzień, w którym wystartował serwer, dobrze wiecie, jak tutaj wyglądało, bo robiłem sobie tutaj live'ika. Był on dosyć dobrze oglądany, więc tutaj wiecie, co było mniej więcej. Tutaj zarys podstawowej bazy również i teren, gdzie się znajduje również. Ale na serwerze znajduje się reszta ekipowiczów i oni tamtego dnia siedzieli jeszcze 4 godziny, czyli gdzieś do około 3-4 rano i mocno cisnęli. Następnego dnia wstałem sobie rano, żeby troszeczkę nadrobić rzeczy. Nie, to nie jest cały czas to, co mam na sobie. Przynajmniej nie całe, bo na przykład to tak, to mi się udało zrobić samemu. Ale już wam mówię dalej. Mam znaczniki Zalahir, Ancient City. Znalazłem Ancient City, moi drodzy, jako pierwszy na tym serwerze, ale nie udałem się tam, ponieważ chciałem to zrobić z wami, czy to na live, czy to na odcinku. Ale uprzedził mnie Maverick, który zrobił to dosłownie wczoraj, bo uznał, że trzeba nadgonić chłopaków i poogarniał rzeczy stamtąd. I w formie, powiedzmy, znalezienia Ancient City dostałem swoją zapłatę w tej wysokości, takiego seciku. A ja w międzyczasie wam powiem, że End jest już zrobiony, bo chłopaki to też wczoraj zrobili. Mają już zapasowe elitry, więc no nie wiem, nie chcę mi się tego komentować względem, wiecie, jakiegoś tam ograniczania tego wszystkiego, bo myślałem, że ograniczamy to jakoś, że idziemy do endu na przykład razem czy coś na początku, na walkę ze smokiem, albo będzie to jakiś event, ale jak widać się myliłem, więc chodzi mi głównie o content dla was, nie? To wiecie, o co mi chodzi. To względem tego to troszeczkę opadło, więc ciężko mi powiedzieć, co można tu kombinować oprócz live'u. Bo na live'ach to wiadomo, będzie coś luźnego, będą pogadanki z wami i ja sobie będę budował, czy tam zbierał surowce. Tak w sumie to, co robię cały czas. To jak widzieliście, przed chwilą wam na szybciutko pokazałem moją bazę. Tamtą stronę jest spawn, więc to będę wam mógł pokazać i będę wam mógł pokazać jeszcze bazę Mavericka, bo to wiem, gdzie się znajduje. Maverick bodajże wczoraj wieczorem też, jak ja już poszedłem sobie spać, bo wbiłem na chwilę.
Zaczął sobie coś tam budować w końcu, więc zobaczymy sobie razem, co mu z tego wyszło. A, jakby pytał ktoś, to tak, jestem słaby i mam dwa dedy, ale to i tak nie jest największa ilość na serwerze. A teraz jeszcze póki sobie tutaj biegnę, chciałbym was zaprosić na live'a, który odbędzie się dzisiaj w godzinach wieczornych. Zatem bądźcie, to sobie razem pogramy, pochillujemy bombę i nie wiem, co możemy jeszcze porobić, zwłaszcza że ja w jeden dzień musiałem szybko robić rzeczy i okazało się, że idealnie miałem rzeczy na 15 bookshelfów, które dały mi enchant na 30 poziomie, ale na pewno będziemy sobie coś razem budowali. Jak będziecie mieli jakieś ciekawe projekty dla mnie, to oczywiście je przyjmę, moi drodzy, więc jesteście chętni, to zapraszam na godzinę około 20-21. Creeper? Yeah, man. Uuu. Uuu. Domek się zbudował. Na początku słyszałem o zamku, ale z racji tego, że za dnia też nie grywa, bo nie ma kiedy na Mavericzek, to siedzi raczej w wieczornych godzinach, ja w porannych, kiedy nikogo na serwerze nie ma. Właściwie i tak Simon za chwilę pewnie wejdzie, bo on grinduje razem ze swoją tam ekipą, częścią klanu, powiedzmy to. No cóż. O, farmę sobie tutaj zrobił, okej. Taki mini przytulny domek, rozumiem. Nawet ładnie to wygląda, tak szczerze. Nie spodziewałem się. Ciekawe, czy to jego własny projekt, czy jakiś znaleziony, ale myślę, że jego. No to z tego, co słyszałem u Mavericka, to tutaj chciał zamek zrobić, ale no nie wiem, czy zrobi. A, i przehandlował prezent ode mnie. Te rzeczy, które ja i on ma na sobie. Dałem mu akselotla. Sprzedał go.
Dobrze mi się pysie. Teraz ja bym chciał was zaprosić, pokazać wam spawna, gdzie dzisiaj o 8 mogliście zobaczyć sobie taki krótki filmik 19-sekundowy, który zlepiłem dla was tam pokryjomu nagrywając Mavericka, który budował właśnie tego spawna. Później oficjalnie jestem współtwórcą tego, co się tam znajduje. I na pewno będę jeszcze pomagał tutaj w takich sprawach ogólnych, bo chciałbym, żeby to wszystko fajnie wyglądało, a nie jak to totalne główienko. Jak widzicie już moja minimapka coś tam pokazuje. Czerwoną linię i kilka budyneczków. Ja wiem o dwóch budyneczkach, które się tam znajdują, czyli o głównym spawnie oraz o miejscu naszego handlu, bo jak piszemy sobie balance, to ja mam 0 dolarów, tak? Nie mam jeszcze nic sprzedane, nie ma jak zarabiać. Dlatego zbudowaliśmy sklep, który jeszcze będziemy tutaj oczywiście tworzyli. To jest koniec starego spawnu. Budowla zainicjowana przez Mavericka, design w większości mój. Czy już tu coś powprowadzał? No nie powprowadzał. Widzicie? Sklep teamowy, twórcy Paki to i Knopusz. Więc ja się tutaj zaliczam. Możecie ocenić, jak wam się podoba. Według mnie jest całkiem ładny. Taki przytulny, ogólny. Tutaj mamy bikonik, połączyłem kolory niebieskiego, jasnego z fioletowym i wyszedł taki ciemny niebieski. I tutaj mamy dwa główne O! To miało być budowane właśnie tak moim imieniem. Prosimy nie karmić pand, rozmnażać. O, rodzinka. Cześć. Uuu. Wow. Tutaj mamy spawna. Jak się lama odsunie. Tutaj na serwerze. Okej. Tutaj są zasady pewnie, zgaduję. Główne zasady serwera są na DC Delta Force, to prawda. Jeżeli tu jesteś, musisz też być na serwerze DC, baw się dobrze. Spawn jest objęty zakazami niszczenia bloków, zabijania zwierząt. Tu jeszcze nie ma. Spawn i okolica jest publiczna i obowiązuje PvE. Okej, rozumiem. Moi drodzy, tak jeszcze pierwszy raz w mojej karierze chyba znalazłem miejsce, w której znajduje się reszta ekipy.
Czyli nasi tryhardowcy i no-life'owcy, więc nie wiem. Przejdę się tutaj. Może podpisali, kto gdzie mieszka. Jak nie, to nie wiem. No, standardowe bogactwa. To jakiś domek czyjś. Głowa smoka. Tu nic nie ma w środku. Tu jakieś tajne przejście. Farma brodawek. Okej. Jasne, luźno. To co? A, to tylko taki design, no dobra. Na górze coś ten teges. Nope. To jest balkoni. Balkoni prowadzi na dachoni. Na dachoni nic nie ma, dobra. Widzę, że się chłopakom powodzi. Przynajmniej tutaj jednej z osób. Może mnie później ktoś oświeci, czyje to jest dokładnie. Ich tu jest trzech albo czterech bodajże. Tu jest, widzę, już drugi domek, czyli otwarte, więc ja już nic nie otwieram. Ender Chest. Słychać już villagerów. Oni villagerów ogarnieli już w pierwszym dniu. Więc gdzieś tutaj będą villagerowie pode mną. Chyba że tu. Ale tutaj jest kopalnia z tego, co widzę, przynajmniej tak designowo na szybko. Portal, to jakaś łódeczka. Ktoś, co mieszka na łódeczce. Ciekawy koncept. I ostatni budynek to jest coś. Jest tu chyba ścieżkę dopiero budują. W sensie mostek. Więc ja sobie tu przejdę tędy. I tak nie widzę innej drogi. I czyje to jest? Proszę mi powiedzieć. Ale jak tak patrzę, to widać, że oni się skupili jakby na tryhardowaniu w gierkę. I dopiero jakby teraz pobudowali jakieś tam struktury, w których sobie mieszkają. Ale to ni skończone, ni ogarnięte. Wiecie, o co chodzi. Tak tylko żeby stało. To taki duży kloc, który nie jest zagospodarowany.
Ja mam swoją dziuplę. W niej będę siedział, a teraz widzimy się już w bazie. No i co, moi drodzy, ja jestem już w domeczku. No i co, chyba to było na tyle dzisiaj. Takie szybkie prowadzenie, zaktualizowanie tego, co się wydarzyło, krótka opowieść, jak to wygląda. I pamiętajcie, dzisiaj między 20 a 21 zapraszam was na live'a. Ja byłem Knoper, byliście wy, na razie i papa.